Cześć, a w dzisiejszym odcinku przedstawimy tematycznie dziewiątkę miejskich samochodów dla kobiety od dwudziestu do trzydziestu tysięcy złotych. Na sam początek jednak chciałbym poinformować o partnerze tego odcinka, jakim jest ucando kropka p l. Jeżeli poszukujesz obecnie jakichś części do swojego samochodu, to zajrzyj na ich stronę, gdyż z pewnością znajdziesz tam wszystkie potrzebne produkty w dobrych cenach, gdyż mam dla Was kod rabatowy. Na hasło jazdy próbne dostajecie siedem procent zniżki, a dokładniej jazdy próbne. Więcej informacji poniżej w opisie filmu, a my zaczynamy odcinek. Mazda trzy dwa B L to naturalnie japoński samochód kompaktowy, będący w gamie następcą znanego i poważanego modelu trzy dwa trzy, produkowanego nieprzerwanie od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego roku. Pierwsza generacja Maździochy trzy pojawiła się w dwa tysiące trzecim roku i produkowana była do dwa tysiące dziewiątego, natomiast druga interesująca nas iteracja sprzedawana była od dwa tysiące dziewiątego do dwa tysiące czternastego roku. Pierwszy lifting przeszła natomiast w dwa tysiące jedenastym, kiedy to otrzymał nowy przedni zderzak z okrągłymi halogenami oraz nowy projekt tylnej części nadwozia z nowymi zderzakami. W kwestii ilości miejsca w kabinie to nie ma tragedii. Wykończenie stoi na niskim poziomie, gdyż plastiki są twarde i niskiej jakości. Pojemność bagażnika wynosi tu trzysta czterdzieści litrów, co powinno wystarczyć na codzienne podróże do pracy i na zakupy, a nawet krótsze wakacje. Na polskim rynku znajdziemy wąską gamę silnikową składającą się z dwóch benzyniaków jeden sześć sto pięć koni oraz dwa zero sto pięćdziesiąt koni oznaczonych jako M Z R oraz diesle francuski jeden sześć C D sto piętnaście koni oraz dwa dwa M Z R C D występujący w mocach stu pięćdziesięciu lub stu osiemdziesięciu pięciu koni. To już konstrukcja japońska. Silniki benzynowe uznawane są za raczej bezawaryjne, jednak sto pięć koni mechanicznych to tu trochę za mało. Auto z tą jednostką wolno przyspiesza i dużo pali. Lepszym wyborem może okazać się wersja dwulitrowa, która w cyklu mieszanym osiąga około siedem litrów na sto kilometrów. Silniki diesla są w tym wypadku bardziej kłopotliwe i droższe w eksploatacji i z pewnością nie będą tak trwałe jak benzyniaki. Dla bardziej wymagających jest jeszcze jednostka dwa dwa o momencie obrotowym trzystu sześćdziesięciu do czterystu niutonometrów. Naprawy tej konstrukcji będą jednak słono kosztować. Jeśli jeździcie mało i chcecie wydawać niewiele na paliwo, zdecydujcie się na benzynę konstrukcji Mazdy jeden sześć M Z R. Jeżeli często podróżujecie w trasach, najodpowiedniejszym wyborem będzie jeden sześć C D. Opel Astra J. Czwarta generacja niemieckiego samochodu kompaktowego zadebiutowała w dwa tysiące dziewiątym roku i była produkowana do dwa tysiące szesnastego roku. Nową sylwetkę zaprojektował Uwe Müller. Samochód ten oferowano w pięciu wersjach nadwoziowych, trzy i pięciodrzwiowego hatchbacka, kombi, sedan oraz cabrio. Ten ostatni nosił jednak nazwę Cascada. Wnętrze samochodu nie jest ciasne, a deska rozdzielcza charakteryzuje się w miarę ciekawym i nowoczesnym projektem. Z tyłu zmieszczą się dorosłe osoby i będą podróżować w komforcie. Jakość plastików bardzo zbliżona do niezwykle popularnej i świetnie sprzedającej się na polskim rynku Insignii. Pojemność bagażnika w hatchbacku wynosi trzysta siedemdziesiąt litrów, co również zupełnie wystarczy na co dzień. Facelifting tego modelu miał miejsce w dwa tysiące dwunastym roku i nastąpiły wtedy delikatne zmiany wyglądu oraz w silniku jeden sześć turbo pojawił się bezpośredni wtrysk benzyny.
W gamie jednostek napędowych Opla Astry J znajdują się silniki benzynowe o pojemności do dwóch litrów. Należą do nich jeden cztery osiemdziesiąt siedem i sto koni, jeden sześć sto piętnaście koni, jeden cztery T sto dwadzieścia i sto czterdzieści koni oraz jeden sześć T sto osiemdziesiąt koni, później sto siedemdziesiąt lub dwieście koni. No i jest jeszcze wariant sportowy O P C dwa zero T dwieście osiemdziesiąt koni. Silniki diesla dostarczył między innymi Fiat, są to jeden trzy C D T I dziewięćdziesiąt pięć koni i dwa zero C D T I sto sześćdziesiąt, sto sześćdziesiąt pięć oraz sto dziewięćdziesiąt pięć koni. jeden siedem C D T I to jednostka General Motors. Pozbawioną wad jednostką napędową jest benzynowy turbodładowany silnik jeden cztery, świetnie współpracujący z L P G. Możecie liczyć tu na dobre osiągi oraz zużycie paliwa w granicach sześciu do siedmiu litrów na sto kilometrów, także jest to idealny wybór, jeśli często jeździcie po mieście. Jeśli natomiast poszukujecie auta głównie na trasy, to warto przyjrzeć się jeden siedem C D T I o mocy stu dwudziestu pięciu lub stu trzydziestu koni mechanicznych. W trasie zejdziecie przy ekonomicznej jeździe do wartości nawet czterech litrów na sto kilometrów. Opel Corsa E to za to piąta generacja bardzo popularnego niemieckiego mieszczucha segmentu B. Charakteryzuje się bardzo nowoczesną stylistyką i często występuje w ładnych kolorach. Auto produkowano w latach dwa tysiące czternastym do dwa tysiące dziewiętnastego w Niemczech oraz Hiszpanii. Występowało w wariantach trzy- oraz pięciodrzwiowego hatchbacka. Uwagę zwraca stosunkowo duży zwis przedni. Wnętrze jest nowoczesne, atrakcyjne i przestronne, choć na rynku znajdziemy dużo egzemplarzy z szaro-burą konfiguracją kabiny. Z tyłu może brakować miejsca na wysokości kolan. Bagażnik pomieści dwieście osiemdziesiąt pięć litrów, co jest niewielką pojemnością. Gama jednostek napędowych zawiera silniki benzynowe oraz diesle. Za wyborem auta przemawiają proste konstrukcje. Są to jeden zero dziewięćdziesiąt i sto piętnaście koni oraz jeden dwa siedemdziesiąt koni i jeden cztery siedemdziesiąt pięć i dziewięćdziesiąt koni. Do tego turbodładowany jeden cztery T sto lub sto pięćdziesiąt koni po liftingu oraz jeden sześć T O P C dwieście siedem koni. Na koniec dwa silniki diesla jeden trzy C D T I siedemdziesiąt pięć i dziewięćdziesiąt pięć koni. O większych problemach silników benzynowych w Corsie E póki co nie słychać za dużo, nic więcej poza pojedynczymi przypadkami. Najlepszym wyborem jest jednak silnik benzynowy, a jeśli zależy nam na spalaniu, to sensowną wydaje się opcja jeden cztery siedemdziesiąt pięć lub dziewięćdziesiąt koni bez turbo. Fiat Panda trzy. Trzecia generacja Fiata Pandy zaprezentowana została w dwa tysiące jedenastym roku i produkowana jest do dzisiaj, zatem to najświeższy samochód w tym zestawieniu. Zbudowany na płycie podłogowej Fiat Mini Platform, wykorzystanej do produkcji modeli pięćset, pięćset L, Forda Ka oraz Lancii Y. W dwa tysiące szesnastym roku przeszła drobny lifting, podczas którego producent skupił się na polepszeniu jakości wykończenia wnętrza oraz zmianie wyglądu deski rozdzielczej na bardziej nowoczesny. Zmieniło się i uatrakcyjniło również wyposażenie samochodu. Co ciekawe, o ile druga generacja Pandy była w Polsce hitem, o tyle trzecia generacja nie powtórzyła już rewelacyjnego wyniku. Panda trzy nie jest już produkowana w Polsce i to może być problem. Pojemność bagażnika wynosi tu dwieście dwadzieścia pięć litrów, zatem nie jest to dużo. W gamie jednostek napędowych pojawiły się trzy silniki benzynowe, trzycylindrowy zero dziewięć Twin R sześćdziesiąt pięć i osiemdziesiąt pięć koni oraz jeden dwa sześćdziesiąt dziewięć koni.
Do tego silnik diesla jeden trzy Multijet siedemdziesiąt pięć koni, spalający sporo oleju oraz niezbyt lubiący jego rzadkie wymiany, mający też problemy z turbo. Najczęściej pod maską Pandy trzeciej generacji znajdziecie jeden dwa osiem V sześćdziesiąt dziewięć koni, które nie poraża osiągami, jednak jest ceniony za trwałość. Małe trzycylindrowe silniki są skomplikowane i borykają się z problemem układu sterującego pracą zaworów ssących i turbosprężarki. Nie porażają dynamiką, spalaniem i kulturą pracy. Lancia Y trzy. Trzecia generacja miejskiego samochodu z Włoch została zaprezentowana w dwa tysiące jedenastym roku i produkowana jest do dziś. Wersja produkcyjna jest stylistycznie spokrewniona ze swoją poprzedniczką, jednak znacznie unowocześniona. Została zbudowana na wspólnej płycie podłogowej z Fiatem pięćset oraz Fiatem Pandą. Oferowana jest w wersji pięciodrzwiowej oraz trzydrzwiowej. W maju dwa tysiące siedemnastego roku została wycofana ze sprzedaży na wszystkich europejskich rynkach z pominięciem Włoch. We wnętrzu cechą charakterystyczną są zegary na środku deski rozdzielczej. Miejsca na tylnej kanapie może zabraknąć wyższym pasażerom. Pojemność bagażnika jest tu wręcz szokująco mała, bo wynosi jedynie dwieście siedemnaście litrów. W gamie jednostek napędowych znalazły się dwa silniki benzynowe zero dziewięć Multi R osiemdziesiąt pięć i jeden dwa sześćdziesiąt dziewięć koni oraz jeden silnik diesla jeden trzy Multijet dziewięćdziesiąt pięć koni. Pod względem dynamiki najlepiej wybrać zero dziewięć osiemdziesiąt pięć koni lub jeden trzy dziewięćdziesiąt pięć koni mechanicznych. Ten drugi przyspiesza do setki w prawie jedenaście i pół sekundy. Najwięcej mocy ma jednak konstrukcja diesla. Smart Fortwo trzy. Trzecia generacja dwuosobowej odmiany Smarta zadebiutowała w dwa tysiące czternastym roku i produkowana jest do dzisiaj. Model został zaprojektowany przez niemieckiego stylistę i jest technicznie mocno powiązany z Renault Twingo. Występuje w wariantach cabrio oraz hatchback. We wrześniu zeszłego roku samochód przeszedł lifting, podczas którego unowocześniono wygląd, wprowadzając nowe wkłady w reflektorach i tylnych lampach wykonanych w technologii L E D. Pojawiła się też wersja elektryczna, która zastąpiła całkowicie spalinową odmianę. Jeśli poprzednie samochody cechowały się za małą przestronnością i za małym dla Was bagażnikiem, to Smart wymaga już mega wyrzeczeń. Tu do dyspozycji macie jedynie sto dziewięćdziesiąt litrów oraz fotel pasażera, jeśli zakupów będzie więcej. Dużym plusem jest jednak nowoczesna i dobrze wykonana deska rozdzielcza, atrakcyjny wygląd oraz mega praktyczność w mieście. Smartem wciśniecie się wszędzie oraz będziecie mogli zaparkować prostopadle na miejscu do parkowania równoległego, gdyż długość nadwozia wynosi zaledwie dwa i siedem dziesiątych metra. W gamie silnikowej Smarta Fortwo występowały do tej pory dwa silniki benzynowe zero dziewięć turbo dziewięćdziesiąt koni oraz jeden zero siedemdziesiąt jeden koni mechanicznych. Wolnossąca jednostka zamontowana z tyłu mocą nie powala na kolana. Auto rozpędza się do setki w czternaście i dziewięć dziesiątych sekundy i osiąga prędkość maksymalną równą sto pięćdziesiąt jeden kilometrów na godzinę. Spalanie w granicach siedmiu litrów na sto kilometrów. Jeśli chcecie lepiej przyspieszać i więcej palić, weźcie wersję turbo doładowaną. Peugeot dwieście osiem jeden to definitywnie jedna z ciekawszych propozycji w tym zestawieniu. Poprzednia generacja Peugeot dwieście osiem wyglądała super atrakcyjnie i nadal super świeżo. Auto przeszło lifting w dwa tysiące piętnastym roku i w dwa tysiące osiemnastym zakończono jego produkcję. Na rynku znajdziemy model ten w odmianie trzy i pięciodrzwiowej. Z tyłu cechuje się przeciętną ilością miejsca nad głowami i na wysokości kolan. Ma za to atrakcyjnie wyglądającą deskę rozdzielczą z niewielką kierownicą oraz wynalazkiem Peugeot w postaci odklejonej od kolumny kierowniczej tablicy zegarów. Bagażnik ma pojemność w standardowym położeniu tylnej kanapy dwieście osiemdziesiąt pięć litrów, co jest wartością niezłą w tym segmencie, choć mniejszą od Clio oraz Fabii.
W gamie jednostek napędowych Peugeot dwieście osiem pojawiały się trzycylindrowe benzyniaki. Najsłabszą jednostką jest jeden zero sześćdziesiąt osiem koni, który w dwa tysiące piętnastym roku został zastąpiony przez jeden dwa występujące w wariantach sześćdziesiąt osiem, siedemdziesiąt dwa i osiemdziesiąt dwa konie. Do tego jeden cztery dziewięćdziesiąt pięć koni oraz jeden sześć sto dwadzieścia koni, produkowany do dwa tysiące piętnastego roku. Do tego jeden cztery V T I dziewięćdziesiąt pięć koni oraz jeden sześć V T I sto dwadzieścia i jeden sześć T H P sto pięćdziesiąt sześć, sto sześćdziesiąt pięć i dwieście osiem koni mechanicznych. W gamie diesli znajdują się jeden cztery H D I sześćdziesiąt osiem koni, jeden pięć H D I sto dwa konie, jeden sześć H D I dziewięćdziesiąt dwa, dziewięćdziesiąt dziewięć, sto czternaście i sto dwadzieścia koni. Sporo jednostek napędowych, a na których warto skupić uwagę, jeśli szukamy oszczędnego samochodu do miasta. Warto zwrócić uwagę w takim wypadku na jeden dwa PureTech osiemdziesiąt dwa konie. Cechuje się spalaniem średnim na poziomie pięć i pół litra na sto kilometrów. Na trasie oszczędnym, jednak powolnym okaże się jeden cztery H D I sześćdziesiąt osiem koni. Suzuki Swift pięć. Piąta generacja Suzuki Swift produkowana była od dwa tysiące dziesiątego roku do dwa tysiące siedemnastego i nie różni się pod względem stylistycznym mocno od swojego poprzednika. Otrzymała nowe reflektory z przodu, nową atrapę chłodnicy oraz zderzak. W dwa tysiące trzynastym roku przeszła dodatkowy uatrakcyjniający lifting, podczas którego otrzymała światła do jazdy dziennej L E D oraz kierunkowskazy wbudowane w lusterka. Występuje na rynku jako trzy- i pięciodrzwiowy hatchback. Deska rozdzielcza jest prosta i intuicyjna. We wnętrzu miejsca jest wystarczająco dla czterech osób, choć wyższym pasażerom dokuczać będą zbyt krótkie siedziska. Materiały wykończeniowe stoją na porównywalnym poziomie z innymi japońskimi konkurentami. Pojemność bagażnika wynosi tu dwieście jedenaście litrów, co nie jest wartością przełomową. Bazową jednostką Suzuki Swift jest czterocylindrowa wolnosąca konstrukcja jeden dwa V V T dziewięćdziesiąt pięć koni. Oprócz niej w gamie pojawił się jeden trzy D D I S siedemdziesiąt pięć koni oraz jeden sześć V V T sto trzydzieści sześć koni. Ten drugi silnik to konstrukcja wysokoprężna produkcji Fiata. Najlepsza jest jednak do jazdy na trasie z uwagi na problematyczny filtr sadzy. Ostatnia jednostka napędowa występuje w Swifcie Sport i nie cechuje się niskim spalaniem. Wybór jest zatem prosty. Jeśli poruszasz się po mieście, wybierz sprawdzone rozwiązanie. jeden dwa V V T dziewięćdziesiąt pięć koni. Nie posiada turbo, ale żwawo rozpędza samochód. To by było dziś na tyle. Napiszcie, który samochód przypadłby Wam najbardziej do gustu. Zachęcamy do odwiedzenia wspomnianej strony z częściami samochodowymi ucando kropka p l i zasubskrybowania naszego kanału. Jutro rano kolejny odcinek na poboczu, a wieczorem nowy test jazdy próbne z B M W X sześć M pięćdziesiąt i z silnikiem V osiem. Do zobaczenia następnym razem.
Try to hold on just for now, even if we don't know how to show them what we're all about. Oh, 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 oh.